Od dłuższego czasu firmy, które zajmują się produkcją chemii w Europie, w tym również Polski, dlatego że u nas pracuje prawie trzysta czterdzieści tysięcy osób w przemyśle chemicznym, to jest prawie dziesięć procent P K B, czterysta miliardów, ogromne pieniądze. No i próbują zarazić tą ideą pomocy tej branży. Wydaje mi się, że udało się to zrobić i Komisja Europejska, Parlament Europejski robi pierwszy krok. No, przy produkcji chemii najważniejsze są ceny energii i te, energii, te ceny energii muszą pójść w dół, jeśli chodzi o ten przemysł, bo w innym przypadku między innymi ta chemia chińska nas zastąpi. Ja przypomnę, jeszcze dwadzieścia lat temu, dwie dekady temu, to Europa nadawała ton i można powiedzieć była trzy razy silniejsza od Chin, a dzisiaj Chiny są cztery razy silniejsze od Europy w proporcjach cztery do jednego, więc to jest taki moment, kiedy trzeba pomóc. Wszystkie firmy chemiczne w Polsce wydały taki manifest polskiej chemii, gdzie apelują do Komisji Europejskiej, do Parlamentu Europejskiego o zdecydowane, zdecydowane działania z jednej strony ochrony naszego rynku, z drugiej strony właśnie do obniżenia cen energii, bo one są, można powiedzieć, decydujące o ostatecznej cenie tej chemii. Więc my jesteśmy znani z tego, to jest bardzo mocny w Polsce przemysł, więc jesteśmy tutaj aktywni i dzisiaj jest pierwszy krok, żeby właśnie uprościć procedury, żeby pomóc temu przemysłowi, żebyśmy poszli krok do, do przodu, no ale przed nami jeszcze poważna debata dotycząca E T S-u, przede wszystkim też E T S dwa, więc to jest pierwszy krok. Jeśli chodzi o ten przemysł, on już ma bardzo wysokie, można powiedzieć, no, bardzo wysokie ma standardy, które zostały przyjęte przez Komisję Europejską i wszystkie te chemiczne firmy w Europie je spełniają. My byśmy mogli długo dyskutować na temat tych firm, które są poza Unią Europejską, bo one zazwyczaj nie spełniają tych norm, a później wysyłają tą chemię, którą u siebie wyprodukują dużo, dużo taniej, więc to jest temat, który również musimy wspólnie przeanalizować. I, i, i Natomiast jeśli chodzi o produkcję chemii w Europie i w Polsce, to, to mogę powiedzieć, że to są najwyższe standardy, które są bezpieczeństwa, które są zachowane i tylko takie firmy mogą w Europie działać. Jeśli chodzi o składowanie tych niebezpiecznych chemikaliów, to już wcześniej Komisja Europejska podjęła zdecydowane działania. My w Polsce dzisiaj musimy utylizować to, co przez lata było przywożone i wielu, po prostu mówiąc wprost, cwaniaków wpadało na pomysł, żeby przywozić śmieci bądź chemikalia i składować tu w Polsce, biorąc za to ogromne pieniądze. I dzisiaj faktycznie nawet Komisja Europejska dostrzega to, żeby budować specjalne spalarnie chemiczne, żeby faktycznie utylizować te chemikalia. I tutaj akurat co jak co, ale jeśli chodzi o ekologię, to Komisja Europejska stawia to na pierwszym miejscu, więc Europejczycy, Polacy mogą się czuć bezpiecznie, jeśli chodzi o produkcję chemii. Teraz muszą się po-, poczuć również bezpiecznie ci, którzy produkują, jeśli chodzi o miejsca pracy, jeśli chodzi o konkurencyjność względem Chin, Indii i całego świata. I, i tu jest dzisiaj debata i dyskusja w Parlamencie Europejskim na ten temat.